Jesteśmy na bitwy o wał pomorski 2 i mamy Zremba osiedlowego. A panel nisko jak na Zremba. Przyciski są takie. Nie działa. Taka sklejka, takie reklamy. No i fajna winda jest. Zręby są super. Dobra, windy sprowadzamy sobie na dół, a przywołujemy tą. Macie widoczki, tu jest blok bitwy o wał pomorski 6 chyba, albo 4, nie pamiętam. Tam mamy bloki. No i... Dobra, tu zobaczcie, jaka podłoga. A chyba to maszyna dzisiaj czy tędy pewnie. Tu mamy meblówkę z równie piękną sklejką. Kurde, w drzwi wpadłem. Ale ciemno jest w niej. Jest też nowsza, bo tu jest to i lampka przeciążenia. Tu mamy przedział meblowy z zamkiem. Dobra. Fajna winda, sklejka ładna. Ogólnie winda fajna. A fajnie silnik słychać. A tutaj wchodziłem do tego bloku, jak jakiś kurier wychodził. DPD. 8, 9 i 10. Dobra, wysyłamy sobie tę windę na parter. I sobie przyzywamy osiedlówkę. Zobaczcie, jak te windy ładnie wyglądają obok siebie. Pasują do klatki. To jest blok z PRL-u jeszcze nie ocieplony. Więc pasują oczywiście.
Takie windy to są super. Mamy już osiedlówkę. Się boję tej podłogi, bo jak się na nią wchodzi, to ona tak się ten dźwięk słychać. Taki. Ona jest chyba cienka, nie wiem, coś mi się takiego zdaje. Tylko żeby jej nie wymienili tej osiedlówki. Bo szkoda by było. A i tej meblówki też. Też szkoda. Patrzcie, mamy dwie windy obok siebie. Tylko ja pójdę tutaj, o. Się windy ładnie prezentują. Pokażemy tą. Tak wygląda. Taką ma kasetę. I pokażemy tą meblówkę. Bo tamta pojechała. Dobra. Jest jakiś rok? Nie. Dobra. To były windy w bloku Bitwy o Wał Pomorski 2. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam. Wychodzimy sobie z drugiej strony, bo tak można. Do tego bloku nie znam niestety kodu, ale windy, jakie są tu w tym bloku, są super. Zamknęło się? Tak. Dzięki za oglądanie. Pa, pa.